Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś jesteśmy w Akce, w izraelskiej Akce, biblijnym mieście jak żadne inne, z zapierającymi dech w piersiach krajobrazami. To także miejsce, które widziało wiele wojen i przelanej krwi, ale jednocześnie jest kolebką jednej z pierwszych chrześcijańskich wspólnot na świecie. Miasto, które skrywa tajemnice za każdym ze swoich kamieni. Aby odbyć tę podróż razem z nami, mamy wyjątkowego gościa. Więc powitajcie mojego tatę, doktora Jorge'a.
Szalom, kochani. Dziękuję, Aline, za zaproszenie, to wspaniale. A jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Zaczynajmy.
Akka, albo jak znamy po hebrajsku Ako, to jedno z najstarszych miast portowych na świecie. Ma ponad 5000 lat historii i znajduje się w niezwykle strategicznym miejscu. Leży u wejścia do Galilei i dlatego przez wieki i tysiąclecia wszyscy, którzy chcieli podbić Galileę i jej bogactwa, musieli najpierw wejść do Akki i zdobyć to miasto. I dlatego przez 5000 lat dziesiątki ludów przewinęły się przez to miejsce, wiele historii również się tu rozegrało, a nawet postacie biblijne są związane z tym miastem i tym portem. A więc teraz odkryjmy więcej o tym miejscu.
Słuchajcie, zauważyliście te łodzie z brazylijskimi flagami? Co za niesamowita rzecz. Wiecie, gdzie jesteśmy? W Akre. Tylko że to nie jest nasze Akre z północnego regionu, to miasto Akre w Izraelu z trzema łodziami z naszymi ukochanymi flagami.
Może oni czują tą relację, to połączenie z Brazylią, ale mimo że to ta sama nazwa, pochodzenie tych nazw jest zupełnie inne. A Akre to miasto jest tak stare, ma 5000 lat, że nikt nawet nie potrafi powiedzieć, jakie jest pochodzenie nazwy i jakie jest znaczenie nazwy Akre tutaj w Izraelu. Akre została założona jako miasto portowe przez Kananejczyków w epoce brązu. I wtedy miasto zaczyna przechodzić z rąk do rąk, 25 różnych ludów przewinęło się przez to miejsce. Po Kananejczykach miasto zostaje podbite przez starożytnych Egipcjan. Również lud Izraela, a dokładniej plemię Aszera, próbował zdobyć to miasto, ale bez powodzenia.
Miasto następnie przeszło w ręce Fenicjan, potem Asyryjczyków, Babilończyków, a w 539 roku stało się częścią Imperium Perskiego, które dziś jest Iranem. Miasto przez cały wiek przechodziło z rąk do rąk, a kiedy Grecy zdobyli Akrę, zmienili nazwę miasta na Ptolemais. I właśnie tę nazwę znamy również z Biblii. Biblia opowiada nam, że w dniu Pięćdziesiątnicy, gdy zstąpił Duch Święty, tysiące ludzi się nawróciło i zaczęły powstawać pierwsze ośrodki, pierwsze wspólnoty chrześcijańskie, a właśnie jedna z nich powstała tutaj, w Ptolemai. Ale jeśli mówimy teraz o jednej z pierwszych wspólnot chrześcijańskich na świecie, to kto odwiedził to miejsce, a bardziej konkretnie tę wspólnotę? To był Paweł? Wiemy, że po nawróceniu Pawła w drodze do Damaszku z prześladowcy chrześcijan sam stał się chrześcijaninem i zaczął wspierać oraz umacniać te wspólnoty. I wtedy zaczyna podróżować z miasta do miasta. Paweł przez wiele lat odwiedza dziesiątki wspólnot, jak możemy zobaczyć na tej mapie. A Paweł kończył swoją trzecią podróż misyjną, to było około roku 58 po Chrystusie. I wtedy był w Tyrze i postanowił wrócić do Jerozolimy, zakończyć podróż w mieście, które było dla niego najważniejsze, ale także w mieście, gdzie groziło mu niebezpieczeństwo utraty życia. Ale nawet wiedząc o tym, postanawia iść. A po drodze między Tyrem a Jerozolimą postanawia się gdzie zatrzymać? Tutaj, w Ptolemais. Jeśli chodzi o nas, zakończyliśmy podróż rozpoczętą w Tyrze. Dotarliśmy do Ptolemaidy, gdzie przywitaliśmy się z braćmi i spędziliśmy z nimi jeden dzień. A gdzie znajduje się ta wspólnota chrześcijańska, którą odwiedził Paweł? Ona istnieje aż do dzisiaj. Właśnie ten budynek, który jest za nami, to kościół i nie tylko on. Ten budynek po drugiej stronie również, a w starej części Akki znajduje się wiele chrześcijańskich budynków. Społeczność nadal rośnie i rozwija się aż do dzisiaj. I to piękne widzieć chrześcijańską obecność tutaj w Akce, nawet po prawie 2000 lat.
A teraz dosłownie poznamy podziemia Akki, wejdziemy przez te drzwi, zaczniemy schodzić w dół i cofniemy się nie tylko o wieki w historii, ale też odkryjemy to, co znajduje się pod naszymi stopami. Bo przechodząc tutaj przez Akko, czasami nie zdajemy sobie sprawy, że pod nami są warstwy i warstwy miasta. Więc jesteś gotowy? Chodźmy. No to ruszajmy, kochani, wchodźcie z nami. W 1999 roku krzyżowcy zdobywają Ziemię Świętą. Jednak przez następne 200 lat trwały nieustanne wojny i bitwy z różnymi muzułmańskimi imperiami. I dlatego krzyżowcy, kiedy tu byli, budowali fortyfikacje, przygotowywali się do wojny. I oczywiście, jeśli ktoś chce chronić Ziemię Świętą i Galileę, to które miejsce jako pierwsze trzeba ufortyfikować? Właśnie tutaj, w mieście Akka. I dlatego budują tu ogromną twierdzę. I ten spacer naprawdę sprawia, że czuję się, jakbym była w podziemnym labiryncie. Krzyżowcy byli chrześcijanami przybyłymi z Europy, których celem było podbicie Ziemi Świętej. Są bardzo sławni, powstało wiele filmów i książek o ich historiach, ale niewiele osób wie, że w 1191 roku Akka stała się stolicą krzyżowców i pozostała nią przez następne 100 lat. I wtedy ta twierdza staje się jednym z głównych ośrodków krzyżowców w całej Ziemi Świętej. Mieszkali tu żołnierze krzyżowcy, chrześcijańscy mnisi, pielgrzymi, którzy przybywali odwiedzić Ziemię Świętą. Zatrzymywali się tutaj, a nawet znajdował się tu szpital. Zobaczcie, jakie to ciekawe. Widzimy tutaj schody i możemy zauważyć, że prowadzą one w górę, w górę, w górę i wydaje się, że donikąd nie prowadzą, ale to nie jest prawda. Na pewno, kiedy te schody zostały zbudowane, prowadziły gdzieś. Problem polega na tym, że to miejsce zostało zasypane, a ta górna część nie została jeszcze odkopana. To niesamowite wyobrazić sobie, ale całe to podziemne miasto, po którym teraz chodzimy, jest oryginalne, to nie zostało odbudowane.
Stało się tak, że z powodu wojen ta forteca została opuszczona, a cała ta dolna część została zasypana, wypełniła się ziemią, piaskiem, pozostałościami archeologicznymi przez wieki i wieki. A archeolodzy, którzy tu przyjechali, przez dziesięciolecia oczyszczają fortecę, usuwając wszystko to, co znajduje się tutaj na drodze, usuwając, usuwając, usuwając i odsłaniając historię tego miejsca. I możemy sobie tylko wyobrazić, ile archeologii, ile historii wciąż jeszcze czeka na odkrycie w tym miejscu. Ile tajemnic wciąż jest tutaj ukrytych za tymi kamieniami. Wielu żołnierzy i ludzi, którzy przebywali tutaj w twierdzy, spędzało tu dzień po dniu i często również się nudzili. Nie każdego dnia toczyły się tu wojny i bitwy. Dlatego podczas wykopalisk archeologicznych w tej twierdzy znaleziono różne gry. I tutaj wykonano kilka replik tych gier. Więc jeśli słyszeliście, wokół nas są osoby, które grają, a to tutaj to moja ulubiona gra. Zobaczymy, czy zgadniecie, jak się w to gra, zanim wam powiem odpowiedź. Najpierw potrzebujemy dwóch osób do gry, więc pozwólcie, że skorzystam z okazji. Tato, chcesz przyjść i zagrać ze mną? Ale...
Oczywiście, nie przegapię tej okazji za nic w świecie.
Więc wyjaśnijmy, jak gra się w tę grę. Tutaj widzimy, że są te wszystkie otwory, jest ta maska i piłka. Umieszczamy piłkę tutaj w ustach, ty trzymasz za jedno kółko, ja za drugie i co musimy zrobić? Patrz, zaczynamy ciągnąć, musimy... Trzeba...
Unikaj wpadnięcia piłki w otwory i jej uderzenia tutaj. Świetnie.
Dokładnie, dawaj Gremio, Gremio. Gremio kontra Inty. Więc jak widzieliście, gra jest trochę trudniejsza niż się wydaje, ale tutaj na co dzień musimy pamiętać, że to nie było tylko miasto wojen. Tutaj ludzie też jedli, świętowali, grali, mieli wiele zajęć oprócz wszystkich przemysłów i fabryk, które musieli tu mieć, żeby przetrwać, żeby utrzymać się na co dzień. Ale co, idziemy dalej zwiedzać? Chodźmy, chodźmy. Tutaj obok możemy zobaczyć działa wojenne, ale one oczywiście nie pochodzą z okresu krucjat. Te działa pochodzą z roku 1799 i były używane w bitwie przeciwko Napoleonowi.
Tak, Napoleon Bonaparte z Francji również próbował zdobyć miasto Akka, jednak przegrał bitwę z Turkami osmańskimi. Ten sam Napoleon, który zdołał podbić dużą część Europy i inne regiony, właśnie tutaj w mieście Akka poniósł jedną ze swoich największych porażek i musiał uciekać.
Balini, co to za wspaniała rzecz? Czym właściwie było to miejsce tutaj?
Jesteśmy teraz w jednej z wielkich sal tych fortecy, a wielka, moi drodzy, to mało powiedziane. Zobaczcie tylko szerokość tej kolumny. Niesamowite, to ogromna sala. A co to jest? To tutaj to stołówka. To była stołówka wspólnoty, ludzie, którzy tu mieszkali, wielu z nich to byli mnisi, żołnierze, więc zbierali się w tej sali codziennie, 2, 3 razy dziennie i tutaj spożywali wspólne posiłki. A ponieważ to było jedno z miejsc, w których spędzali najwięcej czasu w twierdzy, miejsce zgromadzeń wszystkich, dlatego postanowili zrobić je w tak naprawdę kolosalny sposób.
Kolosalny? To wspaniałe.
To kolosalne miejsce zostało zbudowane jako stołówka, jako miejsce codziennego użytku. Ale nigdy nie możemy zapominać, że jesteśmy w twierdzy, w miejscu nieustannie przygotowanym na wojny i bitwy. Wielkie mury wokół, wszystkie fortyfikacje służyły do obrony tego miejsca. Ale jeśli przegraliby bitwę i miejsce zostałoby zdobyte przez wrogów, co musieli wtedy zrobić?
Wyobrażam sobie tunel do ucieczki.
Wszystko jest robione z myślą o zwycięstwie, ale zawsze jest też plan B. Więc pod nami jeszcze głębiej jest tunel, który prowadzi dalej.
Możemy go zobaczyć?
Chodźcie, chcecie zobaczyć? No to chodźmy. Teraz zobaczymy tunel pod spodem, tajny tunel ucieczkowy tego miejsca.
To naprawdę coś wyjątkowego.
Ale nie mówcie mojemu tacie, że to miejsce nie jest tak luksusowe, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. To miejsce pełniło wiele funkcji. W czasach wojny i potrzeby mógł służyć jako tunel ucieczkowy, którym mieli uciekać z twierdzy. Ale na co dzień w okresach spokoju
To nie to, co mówię.
To jest instalacja kanalizacyjna. Więc tędy brudna woda z fortecy wypływała i była wyrzucana w stronę morza. A w czasie wojny ludzie musieli uciekać, nie przejmowali się tym, co było na ziemi. Więc dosłownie weszliśmy w dół rury, jesteśmy tutaj wewnątrz kanalizacji ściekowej z czasów krucjat.
Aline, jestem pod wrażeniem tej otwartej części Akki. Czym jest ta fortyfikacja?
Te gigantyczne kamienne kule to pociski do katapult. Przez wieki wojen wiele z nich zostało rozrzuconych tutaj po całym mieście. I aż do dziś, kiedy spacerujemy tutaj po Akce, widzimy ich wiele. Wyobraźcie sobie taki kamień lecący z dużą prędkością po niebie. Ona naprawdę mogła wyrządzić wiele szkód. Akka przeżyła wiele wojen w swojej historii, ale były tu także okresy pokoju.
I dlatego musimy modlić się o pokój. Akka jest dziś przykładem dla całego regionu współistnienia Żydów i muzułmanów w pokoju tutaj i mam nadzieję, że to rozprzestrzeni się na cały ten region świata.
Dokładnie, tutaj w Akce mieszkają Żydzi, muzułmanie. Jedna z najstarszych społeczności chrześcijańskich na świecie żyje tutaj w mieście i też niewiele osób wie. Ale tutaj mieszkają bahaiści, mieszkają druzowie, różne religie żyją obok siebie. I nawet przez te 1,5 roku, kiedy niestety żyjemy tutaj w regionie w stanie wojny, Akka przez cały ten czas pozostawała taka, jak widzicie, spokojnym miastem. Widzieliśmy, że nawet gdy w innych miejscach trwa wojna, to miejsce dzisiaj nie jest przykładem wojny, lecz przykładem pokoju. Jak możemy uczyć się z naszej historii i poprzez modlitwę oraz wysiłek osiągnąć pokój? Bardzo dziękuję, tato.
To ja dziękuję tobie, córko.
Za to, że jesteś częścią tej historycznej podróży pełnej wojen, ale także dzisiejszego pokoju. Ściskam Was wszystkich i do zobaczenia w przyszłą niedzielę.